Z programu na program jest lepiej. Dzisiaj piękna kreacja. Jak się czułaś?
Czułam się wspaniale, ponieważ tańczyłam do mojej ukochanej piosenki, więc e, udzielił mi się taki pozytywny, e, pozytywny nastrój. O dziwo, ten stres nie zdominował mnie tak jak w poprzednich, w poprzednich odcinkach. I tak coraz, coraz lepiej się czuję.
Pojawiły się komentarze, że ty chyba jesteś za dobrze wychowaną dziewczynką. Co ty na to?
Naprawdę? To to zasługa moich rodziców kochanych. <laughs> To chyba dobrze.
Czujesz, że ten pazur jest w tobie, otwierasz się już tak. Co, co chciałabyś jeszcze więcej?
Chciałabym zatańczyć rumbę, tango, pasodoble. Zobaczymy, czy będę miała okazję jeszcze.
Z kim się zaprzyjaźniłaś? Z którą parą?
Wszyscy uczestnicy i wszyscy tancerze, którzy biorą tutaj udział, są tak, tak wspaniałymi ludźmi, że, że ogólnie fajnie, bo tworzymy jeden zgrany zespół. Nie ma rywalizacji. Jeżeli już to jest taka zdrowa rywalizacja i każdy siebie dopinguje. No, jak, jak któraś para tańczy, to tam w tym retrumie po prostu tak trzymamy kciuki za te osoby, które tańczą. Naprawdę jesteśmy fajną, zgraną ekipą.